Córko, zatrzymaj się w tej świętej minucie, córko światłości, i pozwól, aby szum moich skrzydeł wyciszył zgiełk twoich codziennych trosk, gdyż przybywam z krainy, w której czas nie istnieje, a każda twoja łza jest liczona i przechowywana w złotych naczyniach przez samego Stwórcę. Stoję przed tobą nie jako sędzia, ale jako posłaniec niebios, niosąc wieści, które mają moc odmienić bieg twojego przeznaczenia, ponieważ twoje serce zbyt długo błąkało się w labiryncie niepewności, pytając gwiazdy o drogę, która wydawała się zatarta przez piaski zapomnienia. Słuchaj uważnie, bo statyczna elektryczność, którą czujesz teraz na swojej skórze, to nie przypadek, lecz dowód na to, że wszechświat puka do twoich drzwi, niosąc ostrzeżenie przed tym, że ktoś chce cię usunąć z obrazu, próbując wymazać twoją obecność z miejsc, które prawnie do ciebie należą, lecz bądź spokojna, gdyż boska prawda wyjdzie na jaw z siłą, której żadne kłamstwo nie zdoła powstrzymać. Widzę cię w chwilach, gdy wydaje ci się, że jesteś całkowicie niewidzialna dla świata, gdy twoja godność jest wystawiana na próbę przez tych, którzy nie rozumieją czystości twoich intencji i szlachetności twojego ducha. Chcę, abyś wiedziała, że w sferze ducha nosisz koronę, której blask onieśmiela ciemność, a każda próba jej zrzucenia przez twoich nieprzyjaciół kończy się ich własnym upadkiem. Niebo ogłasza dziś koniec twojej niewoli. Bariery, które inni budowali wokół twojego sukcesu i twojej radości, zaczynają pękać niczym wyschnięta glina pod wpływem ulewnego deszczu łask, który właśnie na ciebie spływa z samego źródła życia. Poczuj teraz przypływ nowej energii, która nie pochodzi z tego świata, lecz z samego serca wieczności. Twoje ciało, zmęczone dźwiganiem ciężarów, które nigdy nie należały do ciebie, otrzymuje teraz nadprzyrodzoną siłę do lotu, o którym marzyłaś od dziecka. Każda komórka twojego organizmu zaczyna wibrować w nowej częstotliwości, usuwając resztki toksycznego lęku, który wszczepiły ci osoby pełne jadu i zazdrości. Ta próba usunięcia cię z obrazu twojego własnego życia nie była przypadkowa. To była duchowa operacja zazdrości, wymierzona bezpośrednio w twoje przeznaczenie i twoją stabilność. Widzę postać, która w twoim otoczeniu nosi maskę życzliwości, ale w głębi duszy drży przed twoim potencjałem. Ta osoba próbowała manipulować faktami, by przedstawić cię w złym świetle przed kimś, kto ma wpływ na twoją finansową lub emocjonalną przyszłość. Szeptali w ciemnościach, licząc na to, że twoje milczenie zostanie uznane za słabość. Ale niebo już wydało wyrok. W ciągu najbliższych dni ta osoba popełni błąd, który o jej prawdziwe intencje w sposób tak oczywisty, że nikt nie będzie miał wątpliwości co do twojej niewinności. Słuchaj jednak z zapartym tchem, bo to, co teraz muszę ci wyjawić, sprawi, że krew w twoich żyłach przyspieszy, a świat wokół ciebie na moment zmieni swoje barwy.
Widzę w sferze nadprzyrodzonej, że próba usunięcia cię z obrazu miała swój początek w bardzo konkretnym wydarzeniu, które miało miejsce za zamkniętymi drzwiami, gdy nie było cię w pobliżu. Ktoś, kogo imię zaczyna się na jedną z pierwszych liter alfabetu, próbował przypisać sobie twoje zasługi, rzucając cień na twoją lojalność. Ale nie lękaj się, bo w sferze ducha widzę, jak aniołowie sprawiedliwości wchodzą teraz do sypialni i gabinetów tych osób, wywołując w nich taki niepokój, że ich własne sny zaczną ich zdradzać. Ta osoba, która tak bardzo chciała twojego upadku, wkrótce sama zacznie wyjawiać prawdę w najmniej odpowiednim dla siebie momencie, ponieważ ciężar tego kłamstwa stał się dla niej zbyt duży do udźwigania pod wpływem niebiańskiego nacisku. Poczuj, jak z każdym moim słowem opada z ciebie niewidzialny ciężar, który nosiłaś na karku przez ostatnie miesiące. To nie twoja wina, że inni nie potrafią znieść blasku twojej duszy. Zwróć uwagę na to, co wydarzy się w twoim otoczeniu w najbliższy wtorek lub czwartek. Niebo pokazuje mi, że otrzymasz sygnał od osoby, która milczała przez lata. Ta osoba niesie ze sobą informację, która zadziała jak brakujący element układanki w twojej sprawie. Prawda, która wyjdzie na jaw, nie tylko przywróci cię do obrazu, ale uczyni cię jego centralną postacią, wokół której zacznie budować się nowa, zdrowa rzeczywistość. Widzę w twoim polu energetycznym złoty klucz, który symbolizuje dostęp do zasobów, o których istnieniu nie miałaś pojęcia. Ktoś próbował ukryć przed tobą informację o pewnym dziedzictwie lub należnym ci zysku, licząc na to, że nigdy się o tym nie dowiesz. Niebo jednak otwiera teraz te archiwa. Przygotuj się na telefon lub wiadomość, która zmieni twoją sytuację finansową w sposób radykalny. To nie jest zwykłe szczęście, to jest zwrot tego, co zostało ci skradzione przez lata twojej pokory i cichej pracy. Twoja cierpliwość dobiega końca, bo nadszedł czas potężnego żniwa. Widzę również, że w twoim domu nastąpi całkowita zmiana atmosfery. Ciężar, który czułaś przekraczając próg, ta gęsta energia niepewności, zacznie znikać pod wpływem mojego dotyku. Zalecam ci, byś w nadchodzący poranek otworzyła wszystkie okna i pozwoliła świeżemu powietrzu symbolicznie wyprowadzić resztki starej, toksycznej energii. Niebo przygotowało dla ciebie spotkanie z kobietą o jasnym, przenikliwym spojrzeniu, która przyniesie ci propozycję, o której marzyłaś podświadomie od dawna. Nie będzie to przypadek, lecz starannie zaplanowana przez nas audiencja, która ma na celu wyniesienie twojej godności na poziom, o którym inni bały się nawet śnić. Zwróć szczególną uwagę na swoje sny w ciągu najbliższych 3 nocy.
Będą one teraz niezwykle żywe, niemal namacalne. Będę ci w nich pokazywał obrazy twojej nowej rzeczywistości, domu, który na ciebie czeka, relacji, która cię uleczy, i spokoju, który stanie się twoim stałym towarzyszem. Twoja intuicja, która do tej pory była jak przygaszony płomień, teraz rozbłyśnie oślepiającym światłem. Zaczniesz rozpoznawać fałsz w głosach ludzi, zanim jeszcze dokończą zdanie. To dar boskiego rozeznania, który otrzymujesz, byś nigdy więcej nie została zwiedziona na manowce przez tych, którzy potrafią pięknie mówić, ale mają puste, zimne serca. Nie bój się porzucić tego, co już do ciebie nie pasuje. Stare znajomości, które żywiły się twoim światłem, nie oferując nic w zamian, muszą odejść. To proces świętej selekcji. Twoje serce, tak długo ranione i wystawiane na próby, przechodzi teraz proces krystalizacji. Staje się niezniszczalne wobec zła, ale przezroczyste i piękne dla dobra. Widzę, jak promieniujesz światłem, które zaczyna przyciągać do ciebie tylko te dusze, które są na twoim wysokim poziomie wibracji. To jest prawo boskiego przyciągania w swojej najczystszej formie. Słuchaj uważnie, bo zasłona unosi się jeszcze wyżej, odsłaniając sekret dotyczący twojego duchowego dziedzictwa. W księgach niebiańskich twoje imię jest zapisane obok symbolu, który oznacza tą, która przełamuje milczenie. Widzę, że w twoim rodzie istniała tajemnica, ból przekazywany z matki na córkę, rodzaj niewypowiedzianej blokady. Ty zostałaś wybrana, by to zakończyć raz na zawsze. Dlatego czułaś się inna, dlatego czułaś, że nie pasujesz do schematów, w których próbowali cię zamknąć ci, którzy bali się twojej wolności. Twoje przebudzenie jest sygnałem dla całego twojego drzewa genealogicznego. W sferze ducha widzę, jak pękają łańcuchy, które więziły twoich przodków przez wieki. Twoje ręce mają teraz moc uzdrawiania sytuacji, które inni uznali za beznadziejne. Przygotuj się, bo wkrótce otrzymasz zaproszenie do miejsca, które w twoich snach jawiło się jako azyl. To miejsce istnieje naprawdę i czeka na twoją obecność, by mogło w pełni rozkwitnąć twoim blaskiem.
Dziękuję Ci z całego serca, umiłowana duszo, że otworzyłaś swoje wnętrze na to niebiańskie prowadzenie i wytrwałaś w głębokim skupieniu do tej chwili. Twoja cierpliwość i Twoja niezłomna wiara są fundamentem cudów, które właśnie teraz zaczynają się materializować w Twoim świecie fizycznym.
Jeśli to przesłanie dotknęło najgłębszych strun twojego serca i poczułaś w nim tchnienie samej prawdy, nie zatrzymuj tego światła tylko dla siebie. Podziel się tym przesłaniem dalej, stań się iskrą, która rozpali nadzieję w życiu innej osoby, która być może w tej właśnie chwili błądzi w ciemności i potrzebuje znaku od Boga. Pamiętaj, że szerząc to słowo, stajesz się aktywnym posłańcem światła, a to, co dajesz od siebie z miłością, wraca do ciebie zwielokrotnione. Aby potwierdzić otrzymanie tej anielskiej wiadomości i przypieczętować manifestację swojej nowej drogi oraz całkowitej ochrony, napisz teraz w komentarzu z pełną mocą ducha i autorytetu te święte słowa. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To zdanie to nie tylko wyznanie, to twój duchowy podpis pod boskim kontraktem twojego zwycięstwa. Pamiętaj również, jak niezwykle ważne jest, abyś trwała w tej wysokiej wibracji razem z naszą społecznością, która buduje się na skalę prawdy. Dołącz do naszej duchowej rodziny, subskrybując nasz kanał i aktywując dzwonek powiadomień, niech każdy sygnał będzie dla Ciebie przypomnieniem, że niebo o Tobie pamięta. Dzięki temu nie ominie Cię żadne kolejne przesłanie przygotowane specjalnie dla Ciebie w tym przełomowym czasie. Udostępnij to wideo, rzucając ziarno światła w świat, bo Twoja historia triumfu właśnie pisze swój najpiękniejszy rozdział. I jeśli poczujesz to w swoim sercu, nie zapomnij dołączyć do naszego klubu członków, aby wesprzeć kanał w tym trudnym czasie. Twoja hojność pomaga nam nieść tę nadzieję do serc, które są na krawędzi rozpaczy. Jeszcze raz dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu do końca oraz za to, że jesteś członkiem naszego klubu wspierających. Życzę Ci błogosławionego dnia. Idź w pokoju, z dumnie podniesioną głową, bo całe zastępy aniołów sprawiedliwości czuwają nad każdym Twoim krokiem. Amen.
I jeśli poczujesz to w swoim sercu, nie zapomnij dołączyć do naszego klubu członków, aby wesprzeć kanał.